Kradzież energii kobiecej. Temat bardzo ważny. Nagrywam się, ponieważ jeśli jesteś kobietą, która chce mieć swoją własną moc, chce mieć dostęp do swojej własnej mocy, kreacji, kobiecości, jeżeli chcesz być kobieca, być w swojej największej mocy jako kobieta, to nie możesz pozwalać, żeby Twoja energia kobieca była kradziona. I teraz powiem Wam coś, o czym się generalnie nie mówi. W ogóle się praktycznie o tym nie mówi. Jest to bardzo delikatny temat, ale chcę go poruszyć, bo sama go przeżyłam i obserwuję mnóstwo kobiet, których to dotyczy, które borykają się ze stratą i ubytkami swojej energii kobiecej i nie wiedzą, o co chodzi i nie wiedzą, w jaki sposób ją odzyskać. Otóż może zacznijmy od tego, czym jest przede wszystkim nasza energia kobieca. Główną naszą siłą energii kobiecej jest oczywiście energia seksualna, sakralna, tak? I teraz nie chodzi oczywiście o sam seks, bo dzisiaj o tym nie będę mówić. Jeżeli chcecie o tym więcej się dowiedzieć, to będę za chwilę też mówiła, gdzie zajrzeć i u kogo, żeby się na ten temat dowiedzieć więcej. Ale ja nie będę mówiła o energii seksualnej w aspekcie seksu, uprawiania seksu. Mówię o aspekcie energii seksualnej, jeśli chodzi o kreację i życie, bo energia seksualna, no to słuchajcie, przede wszystkim życie, kreacja, moc tworzenia. To jest witalność, to jest życiowość, to jest przepływ energii. To jest moc największa kobiety, która oczywiście pochodzi z jej łona. Mężczyźni nie mają łona, mają je kobiety. I największa moc kreacji, siły, mocy, energii kobiecej właśnie pochodzi z tamtego miejsca, czyli z łona, czyli z energii sakralnej. Sakralnej, czyli takiej świętej, seksualnej, z jej energii życia. I teraz, gdzie w większości u nas kobiet następuje kradzież tej energii? Pierwszy punkt, trudny, niestety muszę o nim powiedzieć. Bardzo często nie posiadasz dostępu do swojej energii kobiecej, czujesz, że ona jest jakoś zawładnięta, stłamszona, że nie promieniujesz tą energią, że tak jakbyś nie była do końca właścicielką swojej energii.
Ponieważ kradzież tej energii bardzo często już odbywa się w naszym wieku dziecięcym. Tak. Niestety jest tak, że bardzo dużo mężczyzn podpina się pod energię swoich kobiet. Zacznę od tego. Oczywiście to na pewno wiecie, tak, że energia kobiet jest ściągana w bardzo dużej mierze przez mężczyzn, ponieważ kobiety wiążą się z niedojrzałymi mężczyznami, którzy chcą ich energię przede wszystkim posiadać, ściągać. Wiecie, taki mężczyzna bardzo dobrze często prosperuje przy takiej kobiecie. On po prostu rozkwita, on jest witalny, on po prostu fruwa, on adoruje inne kobiety. W tym czasie, kiedy ściąga energię ze swojej własnej kobiety, która jest najczęściej tą mrówką robotnicą, tą wierną, tą lojalną, i nawet nie wiesz kiedy, nie spostrzegasz się kiedy, a ten mężczyzna ściąga z ciebie energię. Mężczyźni, w szczególności niedojrzali, którzy nie wiedzą, w jaki sposób samemu generować energię kreacji poprzez serce, tak? Ponieważ on ma serce i on też się łączy ze źródłem. I on może mieć tą swoją energię życiową, witalną i kreacji, ale bardzo dużo mężczyzn w ogóle nie ma przebudzonego serca, nie staje do tej energii, w związku z czym najprostszą rzeczą jest po prostu ściągać to z kobiet. Dlatego szukają kobiet, które rzeczywiście czują od nich tą kobiecą energię, ale że te kobiety bardzo często mają syndrom ofiary, wykorzystania w dzieciństwie, poświęcania się, więc niestety, albo Zosi Samosi, więc niestety ci mężczyźni z tego korzystają. No i są z tymi kobietami i niestety kradną ich energię życiową, seksualną, sakralną, czyli przede wszystkim życiową, witalność, życie, kreatywność. I bardzo często jemu jest świetnie, jemu się powodzi, no ale tobie niekoniecznie. Ty czujesz się bardzo często ściągnięta i jakby właśnie nie masz tego poczucia, że rozkwitasz, że twoja energia po prostu tryska kobieca, że jesteś w takim pełnym rozkwicie, wolności, a on jeszcze jest tylko tą osobą, takim rycerzem, który staje w obronie godności twojej kobiecości. Nie, wręcz przeciwnie, jesteś ściągana, siorbana, wykorzystywana, a później jeszcze bardzo często kopnięta, czyli no niestety ustawiona do takiego, wiecie, jakby do porządku, do linii, nie? Czyli bardzo często ci mężczyźni są w stanie ściągać energię z kobiet tylko dlatego, że zaniżają ich poczucie wartości. Odbierają im poczucie wartości, No i wmawiają im bardzo często, że nikt już cię nie będzie chciał, jestem jedynym, który cię po prostu wziął, chciał i jest z tobą i się zlitował. Jesteś szczęściarą. O, kiedyś od jednej kobiety usłyszałam, że jej ojciec miał coś takiego, że wmawiał wszystkim kobietom, a miał ich bardzo dużo oprócz jej matki, wmawiał im, że one są szczęściarami, że mogą z nimi być. <laughs> Rozumiesz to? To jest dopiero narcyz i manipulant. I to jest typowe, kiedy trafi na kobietę o zaniżonym poczuciu wartości z domu, z dzieciństwa, tak? Kto miał idealny dom? Prawie żadna kobieta, w którym nie było ciepłej, serdecznej relacji z matką, a ojciec, a nie było inicjacji na kobiecość, a ojciec niestety nie dał tego, co powinien dać, poczucia bezpieczeństwa, potwierdzenia wartości tej dziewczynki, godności i szacunku do jej energii właśnie sakralnej, do jej łona. No to niestety ta kobieta bardzo często wpada w szpony właśnie takiego faceta z zaniżonym poczuciem wartości. No i cóż, mamy taki rezultat, że ta kradzież następuje. Ale zaczęłam też od bardzo ważnego tematu, czyli idźmy jeszcze głębiej, jeszcze wcześniej, bo ta kradzież niestety bardzo często odbywa się już w naszym domu dziecięcym, tak? Podczas naszego dzieciństwa. Co to znaczy? Tak jak powiedziałam, wielu mężczyzn podłącza się do swoich kobiet. Niestety, a później dzieje się też bardzo często tak, że ponieważ niektóre kobiety nie dają, jakby odrzucają swoich mężczyzn, w szczególności wtedy, kiedy urodzą dziecko, bo się bardzo skupiają na swoim dziecku, więc wtedy bardzo często taki mężczyzna albo zaczyna czerpać z innych kobiet na zewnątrz, poza związkiem, albo niestety podłącza się do swojej córki. I teraz, żeby była jasność, absolutnie nie chodzi o wykorzystywanie seksualne, molestowanie swoich córek. Zabieranie energii, tej witalnej, tej kobiecej łona, absolutnie nie musi się dziać poprzez stosunek seksualny i w ogóle o tym nie mówię. Niestety muszę powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jeżeli jesteś taką kobietą, to sprawdź, albo jeżeli jesteś matką i masz córkę, to również proszę Cię sprawdź, bo jest to bardzo ważne, bo mężczyźni robią to nieświadomie. Czyli zaczynają podłączać się do swoich córek, do ich energii życiowej, seksualnej, ponieważ nie są doceniani przez swoje żony, bardzo często są odrzuceni, pomijani, no coś tam się już w tym małżeństwie sypie i tak dalej, i tak dalej. To nie oznacza, że to nie była ich wina, ale rozumiecie.
No i znacie tę historię. Córeczka tatusia, ukochana córeczka, tatuś za córeczką. Jakby powstaje wtedy taka dziwna psychologiczna, to jest jakby w psychologii dużo na ten temat, w jaki sposób powstają te niestety różne układy, triady, w których ojciec robi sobie z córki zastępczą jakby taką żonę, partnerkę, ponieważ nie dostaje, nie współżyje z nią absolutnie. Tu chodzi o mental, tu chodzi, wiecie, o energetyczną sferę, energetyczną i emocjonalną, w której bardzo często jakby miłość do swojej córki myli trochę ze swoimi potrzebami i projekcją swoich potrzeb na tą właśnie córkę. I dzieje się to bardzo często niestety w sposób nieświadomy przez tych mężczyzn, ponieważ oni nie robią tego bardzo często intencjonalnie, nie mają zamiaru nikogo skrzywdzić, ale trzeba głośno powiedzieć o tym, że to się dzieje. Ja również czegoś takiego doświadczyłam i spotykam mnóstwo kobiet, po prostu mnóstwo kobiet, które chodzą z tą czakrą, wiecie, tutaj seksualną, podłączoną do swoich tatusiów. Bardzo często te kobiety mają problem z tym, żeby się z kimś związać, z tym, żeby mieć szczęśliwą, udaną relację. Jeżeli są z jakimiś partnerami, to raczej mają poczucie, że nikt nie jest w stanie zastąpić <laughs> tego tatusia. Druga rzecz, one często podświadomie przeszkadzają sobie w tym, żeby zbudować jakąś relację, bo <laughs> ten tron już jest zajęty, prawda? Jeden mężczyzna już istnieje w jej życiu i to wystarczy. I to się dzieje wszystko poza świadomością, żeby było jasne. To nie oznacza, że jesteś zła, brudna, że chciałaś to sobie zrobić. Absolutnie nie o tym mówię, nie po to o tym mówię, żebyś poczuła się gorzej, żebyś się poczuła winna, żebyś poczuła się zbrukana. Ale niestety bardzo często i tak się wiele kobiet tak czuje, a nie wiedzą, o co chodzi. Ale bardzo często właśnie chodzi o to. Właśnie o to, że w sposób niewinny, z miłości do swojego taty, który często może, nie wiem, matka była bardziej dyrektywna albo sucha, oziębła, pozbawiona miłości, łączą się ze swoim ojcem nieświadomie, oddając im swoją energię życiową, z tej czakry sakralnej, tak? Życiową, kreacji. I bardzo często te kobiety mają problem z tym, żeby tworzyć, żeby mieć wspaniałe relacje szczęśliwe, żeby zaprosić zdrowego mężczyznę, który się będzie nimi zajmował, żeby tworzyć, żeby kreować, żeby tworzyć biznes swojego życia.
Bardzo często one z tym mają problem, bo jakby kanał, cała energia z kanału, z tego miejsca nie idzie do ciebie. Ty z niej nie czerpiesz tak, jakbyś mogła czerpać. To jest to, wiecie, no to jest proste. To tak jak masz, załóżmy gniazdko i zamiast jakby masz jakąś ilość energii i zamiast mieć tylko jednego odbiorcę w tym gniazdku, to załóżmy masz ich troje, czworo, pięcioro, bo podłączamy tam różnych ludzi, swoich partnerów później. No przede wszystkim mówię, zobacz, sprawdź, czy nie masz tam podłączonego ojca. Często też podłączamy później do tego partnera. I wiecie, okazuje się, że my nie mamy przestrzeni, że to my powinnyśmy, my kobiety, być głównymi odbiorcami tej energii, a nie jesteśmy, bo ta energia idzie do innych osób. My nie jesteśmy tym podstawowym odbiorcą naszej własnej energii. Gdzie to ma nas zasilać, to ma Ciebie zasilać. Jak Ty będziesz zasilona, następnie samoczynnie, jeżeli będziesz czuła, że to Cię karmi, to jest dla Ciebie dobre, zasilisz innych. Ale w szacunku, w godności, w Twojej zgodzie przede wszystkim, a nie w kompensacji, a nie w jakimś połączeniu zranionym z dzieciństwa, w którym Ty chcesz skompensować braki ojcu i tak dalej, litujesz się nad nim, jesteś jego później najukochańszą córeczką, robisz wszystko dla niego. Jakby to nie płynie ze zdrowego miejsca. Czujecie to? I wtedy masz tutaj blokadę, wtedy jest tutaj klops. Jakby Twoja energia seksualna, czyli energia kobieca, jest po prostu kradziona. Ona nie płynie do Ciebie, a powinna płynąć przede wszystkim do Ciebie, bo to Ty powinnaś przede wszystkim z niej korzystać. Następne, słuchajcie, miejsce, osoby, które kradną nam energię kobietom seksualną, naszą kobiecości, to są inne kobiety, drugie kobiety. Tak, przykro mi o tym mówić, ale tak jest. Niestety dzisiaj kobiety, ja wiem, tak i Matrix i wszystko inne też tak, wiecie, sprawiają, żebyśmy szły w tą stronę, ale czyli skłócają nas, stawiają przeciwko nam samym sobie, doprowadzają do rywalizacji. Dzisiaj niestety my kobiety bardzo często zamiast wspierać, ja wspieram twoje łono, ty wspierasz moje łono, zazdroszczą, rywalizują, obgadują, nienawidzą. Wiecie, i jakby oczywiście, zawsze jak się mówi o tym temacie, to każda z nas myśli, że mnie to nie dotyczy. Tak, to jakiś tam kobiet dotyczy, ale mnie nie. Słuchajcie, mnie to również dotyczyło. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli rywalizujesz z innymi kobietami, jeżeli jesteś zazdrosna o inne kobiety, Na przykład dlaczego, słuchajcie, bardzo często pod moimi filmikami, czy na Instagramie, czy coś, to <laughs> czasem więcej mężczyzn na przykład robi mi jakieś komentarze niż kobiet. Dlatego, że nam jest trudno, trudno nam kobietom. I teraz słuchajcie, dlaczego? I ja również to miałam. I to nie jest coś takiego, że ojej, to oznacza, że ja jestem złą osobą. Nie. Kochanie, to oznacza jedno, że masz zaniżone poczucie wartości. Bo jeżeli ty czujesz, że jesteś piękną boginią, że cały wszechświat jest w tobie, <laughs> rozumiesz? To ty byś nie rywalizowała, ty byś mnie traktowała jako ja, bogini, zwracam się do ciebie, bogini, i czuję twoją moc i jakby oddaję hołd twojemu pięknu, bo sama je posiadam. Bo sama posiadam to piękno i to czuję, a nie rywalizuję z tobą, a nie zazdroszczę, obgaduję cię, wymyślam na ciebie jakieś rzeczy. Nie życzę dobrze ci jako kobiecie. Zauważcie, ile kobiet bardzo często skupia się wokół guru, wokół mężczyzn, a nie wokół innych kobiet. Dlaczego kobiety nie doceniają kobiet? Dlaczego? A jak pojawi się jakiś facet, który jest guru i no to tak, tak, jasne, brakuje nam zdrowej energii męskiej, tak, jasne, brakuje nam tatusiów z dzieciństwa i to ma pokłosie, ale no kobiety, od zarania dziejów kobieta uzdrawiała kobietę. Jeżeli, wiecie, w wiosce jakieś umarło dziecko i tak dalej, ona nie szła do chłopa, ona nie szła do mężczyzny po to, żeby ją uzdrowił i namaścił swoim członkiem. Przepraszam bardzo, ale to już będę taka bezpośrednia. No nie! Kobiety po prostu siadały w kręgu albo zbierały się w chacie najstarszej kobiety i po prostu opłakiwały tą drugą, wspierały ją. Kobiety uzdrawiały inne kobiety. One nie rywalizowały ze sobą, one nie stawały do walki ze sobą. Jakby ej, co się z nami stało? I jeżeli tak jest, to jest tak tylko dlatego, że się pogubiłaś. Ja również kiedyś miałam zaniżone poczucie wartości. Porównywałam się, zazdrościłam. I wiecie, tak zazdrościłam niby pozytywnie, czyli że zazdroszczę Ci, ale trochę obniżam Twoją wartość, bo jednak doszukuję się czego tam, co jednak jest u Ciebie nie tak i ja mam lepiej, albo ja będę miała lepiej, albo zrobię lepiej. Ojej, no to jest słabe, bo to jest o mnie, to oznacza o tym, jak bardzo mi brakowało mnie samej i spojrzenia na moją moc, na moje piękno. Tymczasem, kobieto, coś, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Czy Ty wiesz, że Ty właśnie w swoim łonie nosisz cały wszechświat?
Cały wszechświat, całą moc kreacji, całą moc kreacji, cały wszechświat. Popatrz sobie, wyjdź sobie. Teraz jeszcze mamy sierpień, na taką piękną, bezchmurną, gwieździstą noc. Poczuj tą moc, poczuj tą wszechmoc. To, że to jest również, to należy do Ciebie, to również znajduje się w Twoim łonie, w mocy każdej kobiety. Posiadasz tą moc, łącz się z naturą, idź do drzew, idź do natury, czerp, karm się tym. Nie zazdrość innej kobiecie, nie rywalizuj na to, kto jaka lepiej ubrana, do jakiego mężczyzny się bardziej podliże. Zostaw to, skup się na sobie, na swoim pięknie, na swoich diamentach, na odkrywaniu swojej własnej mocy. Czy ty to rozumiesz? Wyobraź sobie, idź w taką noc i pomyśl. I pomyśl, niech ci po prostu łzy najdą do swoich oczu, myśląc o tym, jak piękna, kompletna zawsze byłaś. Zawsze byłaś. Tylko właśnie, niestety, wychowanie, te pomyłki po drodze, społeczeństwo, rodzice, Matrix sprawił, że zapomniałaś o tym, jakie piękno, jaką godność, jaką moc nosisz w sobie. I ty nie musisz wyglądać jak miss, żeby mieć taką moc. Absolutnie, już ją dzisiaj masz, już ją masz. Jesteś kompletna, wszystko jest w tobie. Wszystko. Wszystkie najpiękniejsze skarby całego wszechświata. Wiecie, jak ja sobie czasami o tym myślę, o tych gwiazdozbiorach, o tym, że to łono jest przecież kosmiczne. Ile razy mówi się łono ziemi, łono natury. No jasne, to jest to samo łono. My kobiety jesteśmy niezwykłe, więc skup się na sobie, zacznij odkrywać i czuć swoje piękno i niesamowitą moc. I nie pozwól, żeby ktokolwiek cię z niej odkradał. Wyczyść. Jeżeli zobaczysz, rzeczywiście byłaś podłączona do swojego ojca, wyczyść to. Zerwij to połączenie. Podziękuj, powiedz dziękuję za tą lekcję. Wiem, tak, byłam ofiarą, wierzyłam, że muszę oddawać swoją energię mężczyznom, bo inaczej nic nie znaczę. Ale podziękuj za ten schemat i idź dalej, idź do przodu. Zostaw to, skieruj się w ogóle w inną stronę, zajmij się w ogóle czymś innym, zajmij się pięknem, budowaniem swojej wartości. I tak samo ze wszystkimi mężczyznami, zrób porządek. Nie będę tutaj, jak mówiłam, mówić dzisiaj o telegonii i tak dalej. O tym zajrzyjcie sobie, mówi bardzo dobrze Marek Taran w swojej ostatniej książce, tak? O ladacznicy, Święta Ladacznica, więc <laughs> tam jest wszystko wytłumaczone. Ja o tym nie będę mówić. Ja chcę powiedzieć o czymś, co jest wow, tak ważne i w zasadzie dotyczy prawie każdej kobiety, którą spotykam, ale nikt jej tego nie mówi. I ona bardzo często nie wie po prostu, jak sobie pomóc, jak sobie poradzić, jak się z tego wydostać, bo się o tym nie mówi.
Więc odwróć się od tego wszystkiego. Jeżeli miałaś takie połączenia z mężczyznami, w których oddawałaś swoją życiową moc, sakralną moc. I nie chodzi o seksualność, to mogłaś nie współżyć wcale z tym mężczyzną, a i tak oddawać mu swoją moc. Wierzyć bardziej w niego niż w siebie. Znasz to? Jeżeli tak robiłaś, ty masz siebie postawić na piedestale, ty siebie postawić na pierwszym miejscu, a nie być zapatrzona w faceta i mówić, jaki ty jesteś cudowny, jaki ty jesteś mądry, jaki ty jesteś piękny. Spójrz na siebie, bo w ten sposób oddajesz mu swoją własną moc, czyli coś najcenniejszego, przez co nie tworzysz, nie kreujesz. Spójrz na siebie, wróć do siebie, zabierz swoją moc od kogokolwiek, kto pozwoliłaś, żeby ci ją zabrał, ukradł. Ok? I stań w końcu w swojej mocy. Zacznij zajmować się sobą, bo to jest najpiękniejsza rzecz, jaką możesz zrobić dla siebie w tym życiu jako kobieta. Dla siebie, dla wszystkich kobiet, które były przed tobą i te, które będą po tobie. Dla twoich córek, wnuczek. Rozumiesz to? Dzisiaj bardzo mocny przekaz, ale myślę sobie, że bardzo potrzebny wszystkim nam kobietom. Po prostu przysyłajcie to dalej. Mam nadzieję, bo wiecie, często jest tak, że te właśnie odcinki, takie rzeczy, które są bardzo ważne, one nie są w ogóle o dużej oglądalności, bo ludzie klikają o czymś takim jak toksyczna miłość, nieszczęśliwa miłość. Wyjdź z tego! A jak masz z tego wyjść? Jeżeli jesteś czymś takim, możesz z tego wyjść tylko poprzez wspieranie swojej własnej mocy, kobiecości, swojej energii kobiecej. Oh. Pozdrawiam Was serdecznie, w szczególności wszystkie kobiety i wspieram w stanięciu w swojej własnej kobiecej mocy. Odzyskaj swoją kobiecą moc i energię, bo po to tu przyszłaś i na to zasługujesz.